Cześć. Dziękuję, że znalazłeś chwilę, żeby spędzić ją ze mną. Dołącz do nas. Odpręż. Ja przygotowałam dla Ciebie dzisiaj afirmację. Po łacinie affirmare znaczy potwierdzać. Afirmacje pomagają nam pielęgnować marzenia, wierzyć w siebie i w swoje możliwości. Nasz mózg produkuje nieustannie myśli, które manifestują się w obrazach, emocjach i słowach. Badania dowodzą, że 3/4 z produkowanych myśli są negatywne, więc czas to zmienić. Załóż słuchawki, przyjmij wygodną pozycję, a my już zaczynamy. Mam tutaj dla Ciebie świeczkę. Zamknij oczy. To jest właśnie czas dla Ciebie. Czas odpoczynku, regeneracji. Czas, kiedy możesz się odprężyć. Czas, kiedy możesz o siebie zadbać.
Powtarzaj sobie w myślach. Otwieram ramiona na obfitość tego świata. Pielęgnuję w sobie pozytywne myśli. Pielęgnuję w sobie pozytywne myśli. Nie martwię się na zapas. Nie martwię się na zapas. Zasilam siebie wizją tego, co jest najlepsze. Zasilam siebie wizją tego, co jest najlepsze. Jestem spokojny. Jestem spokojny. Jestem silny i gotowy, żeby pokonać każdą przeszkodę. Nie zamierzam zamartwiać się tym, jak sprawy się ułożą. Nie zamierzam zamartwiać się tym, jak sprawy się ułożą. Za każdym razem, gdy daję lub wydaję pieniądze, one wracają do mnie podwojone. Za każdym razem, gdy daję lub wydaję pieniądze, one wracają do mnie podwojone. Witam wszystkie błogosławieństwa, które do mnie płyną. Zapraszam je do swojego życia. Budzę się do miłości, dobra i obfitości. Budzę się do miłości, dobra i obfitości. Wiem, że jestem kochana. Wiem, że jestem kochana. Wiem, że zasługuję na wspaniałe życie. Wiem, że zasługuję na wspaniałe życie. Jestem gotowy, aby doświadczyć tego, czego pragnę. Jestem gotowy, aby doświadczyć tego, czego pragnę. Jestem otwarty na każdą podróż, dzięki której zdobędę to, na co zasługuję. Wszechświat mnie wspiera. Wszechświat mnie wspiera. Jestem zdolny do wielkości.
Jestem zdolny do wielkości. Wypełniam się dobrem i zaufaniem. Wypełniam się dobrem i zaufaniem. Odnoszę sukcesy. Odnoszę sukcesy. Jestem mądry. Jestem mądry. Mogę na sobie polegać. Mogę na sobie polegać. Wszystko wokół mnie jest cudem. Wszystko wokół mnie jest cudem. Jestem cudownym człowiekiem. Jestem cudownym człowiekiem. Podziwiam się. Podziwiam się. Jestem bezpieczny i spokojny. Jestem bezpieczny i spokojny. Zasługuję na odpoczynek. Zasługuję na odpoczynek. Jestem w stanie wiele osiągnąć. Jestem w stanie wiele osiągnąć. Poradzę sobie w każdej sytuacji. Poradzę sobie w każdej sytuacji. Jestem silniejszy niż myślałem. Jestem silniejszy niż myślałem. Jestem wdzięczny. Jestem wdzięczny. Jestem entuzjastycznie nastawiony. Jestem entuzjastycznie nastawiony. Jestem potrzebny. Jestem potrzebny. Akceptuję siebie. Akceptuję siebie. Czeka mnie wiele dobrego. Czeka mnie wiele dobrego. Wszechświat działa na moją korzyść. Wszechświat działa na moją korzyść. Jestem gotowy na zmianę. Jestem gotowy na zmianę. Jestem zdrowy. Jestem zdrowy. Wybaczam krzywdy. Wybaczam krzywdy. W moim życiu jest wiele rzeczy i osób, które kocham.
W moim życiu jest wiele rzeczy i osób, które kocham. Inni lubią spędzać ze mną czas. Inni lubią spędzać ze mną czas. Moja przeszłość mnie nie definiuje. Moja przeszłość mnie nie definiuje. Kocham siebie. Kocham siebie. Odrzucam strach i wątpliwości. Odrzucam strach i wątpliwości. Wszystko chcę dla mnie jak najlepiej. Wszystko chcę dla mnie jak najlepiej. Zasługuję na miłość. Zasługuję na miłość. Jestem potrzebny. Jestem potrzebny. Wszystko się dzieje w jakimś celu. Wszystko się dzieje w jakimś celu. Cieszę się z małych rzeczy. Cieszę się z małych rzeczy. Jestem piękny. Jestem piękny. Nie mogę się doczekać tego, co się wydarzy. Nie mogę się doczekać tego, co się wydarzy. Wierzę w swoje możliwości. Wierzę w swoje możliwości. Jestem przepełniony pozytywnymi myślami. Jestem przepełniony pozytywnymi myślami. Wszystko się dzieje specjalnie dla mnie. Wszystko się dzieje specjalnie dla mnie. Jestem napełniony pozytywną energią. Jestem napełniony pozytywną energią. Jestem pewny siebie. Jestem pewny siebie. Osiągnę swoje marzenia. Osiągnę swoje marzenia. Czuję się cudownie. Czuję się cudownie. Moje życie jest szczęśliwe. Moje życie jest szczęśliwe. Mam wszystko, czego potrzebuję. Mam wszystko, czego potrzebuję. Jestem otwarty na możliwości. Jestem otwarty na możliwości. Eliminuję negatywne myśli. Eliminuję negatywne myśli.
Dziękuję Ci za wszystko. Jestem wdzięczna za wspólnie spędzony czas. Trzymam za Ciebie kciuki. Jestem do Twojej dyspozycji. Do zobaczenia.